Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj mag. No i lecimy sobie dalej na tym pięćset siedemdziesiątym dziewiątym poziomie. Niestety już na nowym mm, backendzie. Może stety, może niestety, zobaczymy, jak to będzie działało. E, No bo właśnie w tym dniu, w którym ja to nagrywam, e, wszedł nowy backend e, na W dwadzieścia jeden. E, No więc zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Mam nadzieję, że odcinek będzie w miarę sprawny, bo no tak naprawdę dopiero co e, zostało to wszystko tutaj wgrane. To sobie wyrzucimy. Mm, Tu sobie odbierzemy tą potkę na siłę, którą też od razu wyrzucimy. Sześć milionów już za potkę. E, To też fajny, fajny wynik. Możemy sobie naszyjniki tutaj wrzucić do, do kociołka. Czy my mamy jeszcze jakieś naszyjniki tutaj? No widzę, że mamy, więc możemy wrzucić ten naszyjnik. Myślę, że możemy wrzucić ten naszyjnik. Czy coś jeszcze? Chyba już nie. E, Więc myślę, że możemy sobie wracać dalej, bo tutaj same brońki. Mm, Okej, okej, okej. Mm, To tak, to możemy sobie przerzucić tutaj jeszcze, to sobie możemy tutaj przerzucić. E, I teraz co byśmy chcieli zrobić? Mm, Na pewno byśmy chcieli wrzucić y, pierścionek do toalety i zobaczyć, czy wypadnie dla wojownika. Jeśli wypadnie dla wojownika, reszta pierścionków pójdzie do sprzedania. No jeśli nie, no to będziemy y, musieli szukać dalej. Więc spróbujmy. Oby to był pierścionek dla woja. Klub. Siła. Fantastycznie. Plus dziesięć, yy, łączna odporność dwadzieścia trzy. Ciekawe, czy będziemy musieli tutaj coś zmienić. Yy, no tak, będziemy musieli tutaj podmienić runkę. Yy, więc zróbmy, zróbmy to. Zamienimy runy. Znajdźmy ten pierścionek od yy, wojownika. To będą gdzieś tutaj. Dokładnie, tutaj mamy to. Więc zamieniamy mu runę. Odzyskujemy mm, klejnocik, zakładamy tutaj, ulepszamy razy dwa, e, więc y, tak naprawdę pierścionki mamy już ogarnięte, wszyscy mają nowe pierścionki, e, więc te pierścionki już e, na spokojnie możemy sobie gdzieś odłożyć na dół i wiedzieć, e, że one są po prostu do sprzedania, a zarobimy z nich dość sporo.
Co tu jeszcze mamy? E, talizmany. No, wojownik by potrzebował talizman. Kunegunda w sumie też, więc to zostawiamy, może się uda. Z butami, z butami jest podobnie, tylko że Kunegunda będzie potrzebować, więc też będziemy liczyć na to, że Kusia dostanie nowe butki, ale to już nie w tym odcinku. Zacznijmy może od walki pupili. Od razu ciężki przeciwnik na start, ale puszczę ogień, tak przekornie. Ostatnio ten ogień jakoś tutaj sobie radził z mrokiem, ale nie tym razem. Nie tym razem, no cóż, bywa i tak, a teraz o, cztery tysiące na cztery tysiące i to być może jeszcze na tym odcinku, więc puścimy albo mrok, albo światło tutaj na Little Gianta. Z tego co wiem, no to jeszcze mm, parę osób już zaczyna mieć te cztery tysiączki. Z tego co wiem, no Little Giant na pewno ma już trzy albo cztery żywioły na cztery tysiące, bo często go trafiam. No i chyba jeszcze, nie wiem czy Marinus, ale ktoś jeszcze tutaj ma. Ktoś jeszcze tutaj ma mm, cztery tysiące, a jeszcze tak po prostu nie widziałem innych osób, które tutaj mogły mieć. W tym momencie jestem na miejscu czwartym w podziemiach. To jest dość ciekawe, ale wydaje mi się, że tutaj po prostu jakaś osoba z topki, z tego top pięć jest nieaktywna przez parę dni od momentu, kiedy ja wbiłem pięćset siedemdziesiąty dziewiąty poziom, albo po prostu klepie pięćset siedemdziesiąty ósmy i jest tam troszeczkę niżej. No zresztą zobaczmy. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. No sporo jeszcze osób i widać, że gra aktywnie, no bo mają podziemia zrobione. Tak, Temeris tutaj gdzieś chyba wyjechał na urlop czy coś, bo on tutaj był chyba w top dwa nawet. No a na razie, a na razie e, to my jesteśmy na top cztery, nadal jeszcze za Talariusem, ale mam nadzieję, że to niedługo się zmieni. Odbierzmy sobie tutaj, odbierzmy sobie tutaj, odbierzmy sobie tutaj. E, za dziesięć dni będziemy mieć kopalnię złota dziewięćdziesiąt cztery, więc coraz bliżej tej kopalni setki i wtedy będzie można w końcu z dumą powiedzieć, że dusze nam są już niepotrzebne, możemy wszystko ładować we Władka. To będzie naprawdę przyjemne uczucie, tak mi się wydaje, chociaż już jeden, jedno ulepszenie władcy kosztuje nas jedenaście milionów dusz, więc to jest niestety, ale dość sporo. Ale możemy sobie nawet ulepszyć w tym momencie jakoś tak i spróbować, co tu się Nie chcę C M Punka zwabić, no coś ty. Nie chcę pierwszego <laughs> poziomu zwabiać. Chociaż w sumie mógłbym, ale po co? Jak ja mam najwyższy poziom, to i tak by mi zaliczyło jako pięćset osiemdziesiąty. Ale zaatakujemy sobie po prostu gracza top dwa. Niech będzie. I tu za atak dostajemy siedem milionów duszyczek, więc jest spoko. Tam pewnie jakiś błąd był, że niby prawie nas zabił, ale to, to by było po prostu niemożliwe. Jak my stoimy tutaj <clears throat> tymi ulepszeniami? trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa. Zobaczmy. Aha. Musiało się zbugować oczywiście, bo jak żeby inaczej. Nowy backend, backend działa jak należy, można powiedzieć. Zaatakujmy sobie pupila gildyjnego. Niestety za dużo nie robimy. Tutaj widzę, że Arko jakiś urlopik. Sele chyba też znowu wybrał się na jakiś urlop, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie w miarę sprawnie. E, Selisa. Dawno nie widziałem takiego, takich niskich statystyk tutaj w walkach, więc musiałem sobie to wybrać. Musiałem sobie to wybrać. No i teraz musimy <clears throat> znaleźć Maerwyn, żeby, żeby sobie tutaj zrobić plakacik. I to może być jeden z trudniejszych plakatów w ostatnich dniach. Na razie Maerwyn nie widzę. Powiem wam też w zaufaniu, można tak powiedzieć. O, jest Maerwyn, dobra, weźmy. <clears throat> Mimo że piątka, ale weźmy. Powiem wam tak w zaufaniu, że na doktorka A B W W mam już jedenaście setnych procenta, a więc już powolutku, powolutku będziemy się zbliżać do tych naprawdę fajnych prób i być może już niedługo on nam tutaj padnie. To by było naprawdę miłe, gdyby on nam tutaj padł, a może nawet na odcinku by padł, to jeszcze lepiej by było. Oczywiście nie będziemy tutaj na niego marnować grzybów, bo to raczej głupota by była na tym etapie gry. Zresztą my chcemy wbić jak naj... to znaczy nie, na, jak, nie jak najszybciej sześćsetny poziom, tylko no, mamy Maerwyn, przerwę jeszcze swój wywód, ale mamy pierwszy pasek, mamy już dwa Maerwyny zrobione, więc myślę, że jeszcze jeden Maerwyn tutaj nam wpadnie, więc zróbmy sobie po prostu inną, lepszą misję, bo tam po prostu szkoda mi było brać siódemki, gdzie obok miałem dwójkę. No i tak, wracając do tego, co mówiłem, to mm, zależy nam, żeby wbić poziom sześćset w tym roku. Do końca roku zostało tam powiedzmy sto siedemdziesiąt siedem dni, jakoś tak, więc to jest, jest jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu. A to, że my byśmy teraz pokonali mm, A B W W na pięćset siedemdziesiątym dziewiątym poziomie, no to troszeczkę by nam to po... No jak to, na, jak to powiedzieć, żeby to dobrze zabrzmiało. Troszkę popsułoby nam to plany. Troszkę popsułoby nam to plany z tego względu, że no na wyższych poziomach oczywiście ten exp jest coraz mniejszy. Tu nadal nie widzę, ale przynajmniej dobra misja jest. Exp jest coraz mniejszy, więc tak naprawdę im później teraz pokonamy A B W W, tym dla nas lepiej, bo więcej expa z misji po prostu będziemy wyciągać. Zrobiliśmy plakat. Tak nawet dosyć przypadkowo. Tak naprawdę wziąłem jedną gorszą misję, żeby ten plakat zrobić, więc tragedii nie ma. Także wszystko ładnie tutaj na spokojnie nam wyszło, pięknie. Myślałem, że będzie gorzej, a my tu w pierwszym pasku yy, zrobiliśmy yy, trudny plakat, no bo dla graczy free to play na pewno taki plakacik byłby dość trudny, ale jak widać czasami, czasami się da zrobić to w jednym pasku. I tu zobaczcie, kolejny Maerwin, także pierwsze piwko jeszcze to darmowe i zrobione. Tak naprawdę byłoby zrobione. Więc czasami trzeba mieć troszkę farta do tej gry, zwłaszcza do takich plakatów <clears throat> i potem misji, które one <clears throat> sobą prezentują. No ale jest okej, jest okej. Najważniejsze, że udało się to zrobić. My już teraz sobie możemy na spokojnie klikać dalej, nie przejmować się lokalizacjami. I wracając, wracając do tego mm, doktorka A B W W, no ja cieszyłbym się, szczerze mówiąc, gdybym go pokonał szybciej, ale z drugiej strony siedzi mi to w głowie, że im później go pokonam, tym dla mnie lepiej, tym większa szansa, że jednak ten sześćsetny poziom w tym roku będzie. Więc po prostu nie będziemy sobie go klikać jakoś namiętnie enterkiem, tylko co godzinkę będziemy sobie sprawdzać, jak mu tam zostaje tego życia. Z tego co pamiętam, to zaraz sobie zobaczymy jakąś najbliższą próbę na niego.
<clears throat> bo mam ją zapisaną, ale ta próba była chyba dość dawno już, więc trzeba by było poszukać jakiejś takiej jeszcze bliższej próby. Chociaż przeważnie jak ja szukam takiej bliższej próby, to on pada, ale <clears throat> teraz jeszcze może być różnie. Okej, tu weźmiemy dwójkę za szesnaście. <clears throat> Znowu jakąś chrypę dostałem. Nie wiem, co jest z tym moim głosem ostatnio. Po tej chorobie ostatniej nadal nie mogę się jakoś tak <clears throat> do końca doleczyć, bo a to coś problem delikatny z zatokami, a to właśnie jakaś chrypa i tak, tak to się kręci niestety, ale no cóż, L cztery nie ma czasu brać, bo trzeba pracować, a jakoś trzeba też tutaj dla was odcinki nagrywać. No więc czasami jak będę chrząkał czy coś, czy po prostu przez chwilę nie będzie mnie słychać, no to mam nadzieję, że, że to zrozumiecie, bo wtedy będę albo dychał, albo smarkał, a wolałbym, żebyście tego na odcinku nie słyszeli. Mm, dobra, tutaj myślę, że te cztery miliony sobie poświęcę na rzecz tego expa. Czasami sobie wolę takie coś wybrać. Tu sobie weźmiemy to i sobie to rozmontujemy. Dzisiaj jeszcze nie rozmontowaliśmy nic, będziemy musieli zerknąć w ogóle na ekwipunek, czy tam mamy coś do rozmontowania, bo wydaje mi się, że mamy, a po prostu tak jakoś przeszliśmy obojętnie <clears throat> pomiędzy tymi rozmontowaniami, bo ważniejsze rzeczy się działy, że podmieniliśmy jakiś tam item dla pachołka. Może on nie dawał dużo, ale zawsze coś tam daje nam na plus i to przybliża nas oczywiście do kolejnego sukcesu w lochach. Więc to jest naprawdę spoko. Tu weźmiemy sobie siódemkę. Ostatnio też miałem taką pechową awkę, że praktycznie same siódemki i dyszki miałem. To po prostu było dość smutne, ale jakoś tam wybrnęliśmy z tego i było też sympatycznie. Na razie w tym momencie mamy dwieście szesnaście milionów expa na poziomie pięćset siedemdziesiątym dziewiątym, więc jeszcze, jeszcze kawalątek nam brakuje do, do zakończenia tego poziomu. Podejrzewam, że no podejrzewam, że szybciej będzie tutaj nowy poziom niż ja wbiję, ale to później będzie tak bardzo porównywalnie, bo następny kalendarz będzie dużo, dużo znaczył, bo w następnym kalendarzu mamy aż trzy książeczki, więc tutaj ja osobiście już nie mogę się doczekać następnego kalendarza i tam dużo, dużo się będzie mm, działo na pewno z tym naszym poziomem. Tam myślę, że nawet możliwe, że uda nam się wbić mm, ze dwa poziomy.
Może nawet trzy, gdyby fajnie siadło. No zobaczymy, wszystko, wszystko przed nami tak naprawdę. My tutaj musimy skupić się na wbijaniu codziennym expa, oczywiście na zbieraniu jak największej ilości golda, bo po to tu jesteśmy. To sobie weźmiemy, mimo że nie no, exp był lepszy, gold taki sam, więc nie straciliśmy na tym absolutnie nic. Może w tym momencie straciliśmy tylko przez jakiś czas jedno miejsce w plecaku. Okej, mm, tu weźmiemy dwójkę, zaryzykujemy. Dobra, jest, jest kolejna dwójka, więc jest okej. I tutaj co? Mm, dosyć przyjazna misja. Prawie milion expa z dwójki. To jest naprawdę fajnie. Mm, tu piąteczka. Co tutaj? Tutaj weźmiemy tą dwójkę. Tu piąteczka. Kolejne szesnaście baniek. I jest piątka, także dobrze. I teraz dostać dwójkę za sześćset tysięcy i jesteśmy w domu. A dostaliśmy za milion. Więc jest pięknie. Jest pięknie. Możemy sobie już ustawić wartę. Powiem wam, że na razie, odkąd uruchomiłem nagrywanie, nie zauważyłem żadnego błędu w backendzie. No, no może, może oprócz tego błędu tutaj w podziemiach, ale widzę, że już się chwilowo naprawił. Także nadal na razie jesteśmy na miejscu czwartym. Hmm, tu jest błąd, bo jesteśmy na pozycji drugiej, a mamy <clears throat> więcej punkcików, ale pewnie jak wydam jakieś statystyki, to zaraz to powinno wrócić do normy. Więc to sobie może rozmontujemy, to sobie rozmontujemy i chyba już rozmontowań nie mamy na dzisiaj, ale też nie mamy chyba już rozmontowań w ogóle takich, które byśmy chcieli sobie rozmontować. Dlaczego sprzedaję epiki? No bo przecież rozmawialiśmy u mnie na Discordzie z Mike'iem i też jeszcze paroma osobami, że skoro mamy aurę sześćdziesiątą szóstą, no to tutaj tak naprawdę już nie opłaca się wrzucać epików, bo lepiej je posprzedawać i mieć więcej golda, więcej statystyki, niż by tutaj czekać na pełną aurę i dostać epika za dziesięć milionów. Więc teraz sobie tak właśnie robię. Jedynie to mm, wrzucam do kibla te legendarne, żeby sobie mm, poulepszać nasze pachołki. A tak, a tak to na razie nie. No oczywiście zostawię sobie parę epików, żeby trzymać na jakiś ewentualny plakat, ale oficjalnie to już te epiki wyprzedaję. Więc Mike, dziękuję jeszcze raz, no i tam inne osoby, że naprostowaliście moją drogę tutaj, jeśli chodzi o te epiki. No i mam nadzieję, że teraz będziemy zyskiwać jeszcze, jeszcze dużo więcej tych statystyk.
Więc fajnie, fajnie, że będziemy liczyć się dalej w e, Międzynarodowej Sali Chwały. Ostatnio byliśmy na miejscu sto pięćdziesiątym pierwszym, zaraz zobaczymy, czy w ogóle działa teraz e, I H O F. Ale najpierw e, Little Giant, najpierw Little Giant, a puśćmy mrok. Troszkę ryzyka, troszkę ryzyka na odcinku też się przyda. Przegraliśmy, trudno. Trudno, my tam sobie wrócimy na top jeden kiedyś, a teraz koło. Zobaczmy, naszyjnik. Naszyjnik jest spoko, bo do kociołka pięć milionów wpada. No jedzenia, no to niestety niepotrzebne. Expik spoko, córki słabe, trzy grzyby ok, odłamki ok, expik spoko, grzyby super, goldzik super, no i tyle. Za dużo golda nie dostaliśmy, ale zawsze tam dwie statystyki do przodu. Możemy sobie rzucić jeszcze kostkami, tu może coś trafimy fajnego, no to nic nie chcemy stąd. Może goldzik jakiś jeszcze na pożegnanie dzisiejszego odcinka, może cokolwiek. No dobra, dwa czterysta to już jest coś. Tutaj nic, tutaj może odłamki, niestety też nie. No to może jakieś klepsydry chociaż, też nie. No niestety dzisiaj hazardzista się zbiesił. No na koniec jeszcze rzucił pięć klepsydr. Powiedzmy, że okej. No i co? Zaatakujmy sobie, powiedzmy, tego, tego przeciwnika na arenie. Tutaj mamy dziesięć septów, to teraz będziemy mieć dwanaście. Możemy sobie to oczywiście zresetować. No i tak zbliżamy się, zbliżamy się do zakończenia tego menadżera areny, ale to jeszcze, jeszcze kawałek, bo z tego co pamiętam, to musimy skończyć septy, czyli dziesięć septów, sto septów. Musimy skończyć okty, jeden okta, sto okta, dziesięć okta i sto okta, czyli mamy już pięć E. I jeszcze musimy noweny pierwsze skończyć. Więc jesteśmy tak naprawdę na E sto czterdzieści pięć w tym momencie, jeśli się nie mylę. Więc zobaczymy, jak to nam będzie tutaj śmigało. Na razie sobie ulepszymy na spokojnie nasze atrakcje w menadżerze. Mamy to już zrobione, więc idziemy dalej. Co nam tu jeszcze zostało? Arena, premia i walka pupili, więc tak naprawdę zrobiliśmy wszystko. Więc na koniec zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście suba. A ja teraz spróbuję pokonać Abawuwu.
Jeśli wojownik tutaj zbije około trzy miliardy, to będzie ok. Widzę, że zaczyna się rozpędzać troszkę tymi krytykami, więc szansa jakaś tutaj by była. Maguś też musi tutaj przyświrować dobrymi krytami. Na razie w porządku, w porządku te kryty, szkoda, że tego ostatniego tutaj nie było, bo to by tu też dużo, dużo zmieniło. Kunegunda, no bez krytów, no to ona dużo nie zrobi. Zresztą jak każdy tutaj. No i my. Chciałbym zobaczyć jakiś ładny krytyk z mojej strony. Miliard dwieście, to już jest fajny krytyk. Szkoda, że dostaliśmy takiego mocnego kryta, bo jeszcze moglibyśmy tutaj go troszkę zbić. Więc tak to wygląda tutaj. No i tutaj z dziesiątego czerwca mamy jakąś tam próbę najlepszą na ten moment. Cztery poziomy mniej mieliśmy w tamtym momencie. Więc zobaczcie, jak to tutaj wyglądało. Też już w sumie nie pamiętam, jak to wyglądało, ale widzę, że wojownik zbił sporo. Co tu zrobił Maguś? No Maguś też naprawdę ładnie, ten ostatni krytyk fajny siadł. Tu też ciekawie. No, Kunegunda też się w miarę postarała. No my tutaj nie, wale, nie walnęliśmy dużo, dużej ilości krytyków. Jeszcze on, zobaczcie, jak nam przyrąbał. Więc no, to, to już wtedy było do zrobienia. Tak jak mówię, teraz mamy jedenaście setnych na niego, ale nigdzie, nigdzie się nie będziemy spieszyć. Także to tyle. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko i na razie.